Czy to możliwe, że w 2025 roku emeryci w Polsce zobaczą coś, czego jeszcze nigdy wcześniej nie doświadczyli? Mickiewicz tu z tej strony i to, co właśnie ujrzało światło dzienne w Sejmie, może zmienić sposób, w jaki myślimy o przyszłości emerytur. Ale o co dokładnie chodzi? Dlaczego politycy nagle zaczęli mówić o dodatkowej podwyżce? Co takiego wydarzyło się za zamkniętymi drzwiami, że seniorzy mogą teraz mieć powody do radości? Czy to będzie realna zmiana, którą każdy z nas odczuje w portfelu, czy tylko obietnica bez pokrycia? I najważniejsze, kto dostanie najwięcej, a kto może zostać pominięty? Czy twój region, twoje świadczenie, twoje lata pracy mają znaczenie w tym nowym planie? Nie chcę zdradzić wszystkiego na początku, bo to, co mam ci do powiedzenia, wymaga twojej pełnej uwagi. Krok po kroku pokażę, co dokładnie planuje Sejm i jak to może wpłynąć bezpośrednio na twoją emeryturę. Ale uwaga, nie wszystko jest tak oczywiste, jak się wydaje na pierwszy rzut oka. Zastanawiasz się, czy warto czekać na tę zmianę, czy raczej działać już teraz? Dlaczego niektóre media nie wspominają o tej inicjatywie wcale? I jakie są prawdziwe powody tej nagłej decyzji, która może ucieszyć tysiące seniorów? Jeśli zależy Ci na rzetelnych i pozytywnych wiadomościach, które mogą dotyczyć bezpośrednio Ciebie lub Twoich bliskich, zostań ze mną do końca. Kliknij przycisk subskrybuj i daj łapkę w górę, bo za chwilę zdradzę, co dokładnie kryje się za tą głośną propozycją podwyżki emerytur. Zacznijmy od najważniejszego, co dokładnie oznacza ta zapowiedź dodatkowej podwyżki emerytur w 2025 roku i skąd w ogóle pojawił się ten temat? W ostatnich godzinach pojawiły się doniesienia z Sejmu, że posłowie pracują nad nową ustawą, która może przynieść konkretne korzyści finansowe dla milionów seniorów w Polsce. Co ciekawe, nie chodzi tutaj o coroczną waloryzację, która jest już zaplanowana na marzec 2025 roku, lecz o dodatkowe środki, które mogą trafić do emerytów jeszcze w tym samym roku, poza standardowym systemem. Zgodnie z nieoficjalnymi, ale coraz głośniejszymi przeciekami, plan ten ma związek z rosnącą inflacją, kosztami życia i potrzebą poprawy jakości życia osób starszych. Rządzący dostrzegają, że mimo waloryzacji, która teoretycznie podąża za wskaźnikami inflacji, wiele osób starszych nadal ma trudności z pokryciem podstawowych wydatków. Dlatego pojawiła się koncepcja, by wprowadzić drugi etap podwyżki emerytur, na przykład w formie jednorazowego dodatku lub stałego zwiększenia wypłat od drugiego półrocza. Ale jakie są konkretne liczby? Tego nikt jeszcze oficjalnie nie potwierdził. Jednak eksperci bliscy Ministerstwu Rodziny i Polityki Społecznej sugerują, że może chodzić o dodatkowe 200 do nawet 500 zł miesięcznie dla wybranych grup seniorów, albo jednorazowy zastrzyk gotówki w wysokości 10 00 15 00 ZU w ramach specjalnego świadczenia pomocowego. Wszystko zależy od tego, jakie środki zostaną zapisane w budżecie i jak zostaną rozłożone priorytety. Czyli na przykład, czy więcej pieniędzy pójdzie na 13 stycznia 2014 roku emeryturę, czy jednak zostanie uruchomiony nowy mechanizm wsparcia. Nie możemy zapominać, że mamy rok wyborczy, a jak wiadomo, seniorzy są jedną z najważniejszych grup wyborczych. Dlatego wiele decyzji w Sejmie podejmowanych jest właśnie z myślą o starszym pokoleniu.
Widać to w działaniach różnych partii politycznych, które prześcigają się w propozycjach korzystnych zmian dla emerytów. I chociaż wiele z tych pomysłów to tylko hasła kampanijne, to obecne informacje z Sejmu mają już realne odzwierciedlenie w projektach ustaw. Co to oznacza dla ciebie? Że temat nie skończy się tylko na zapowiedziach, ale może przerodzić się w konkretne zmiany. Co ciekawe, pojawiły się również głosy, że nowa podwyżka może być powiązana z latami pracy lub wysokością już pobieranej emerytury. To oznaczałoby, że osoby z najniższymi świadczeniami mogłyby liczyć na relatywnie większy wzrost, ale nie jest to jeszcze przesądzone. Inni eksperci wskazują, że podwyżka powinna objąć wszystkich emerytów równo, bez względu na wysokość świadczenia, by uniknąć poczucia niesprawiedliwości społecznej. Która opcja zwycięży? Czas pokaże. Z drugiej strony warto też spojrzeć na stanowisko ZUS. Zakład Ubezpieczeń Społecznych nie wydał jeszcze oficjalnego stanowiska w sprawie planowanej dodatkowej podwyżki, ale nieoficjalnie wiadomo, że instytucja ta jest przygotowana do obsługi nowych świadczeń, jeśli tylko zostaną przyjęte przez parlament. To ważne, bo pokazuje, że temat nie jest tylko w sferze marzeń, ale realnie analizowany i przygotowywany przez odpowiednie urzędy. Seniorzy pytają również, kiedy możemy się spodziewać konkretnych decyzji? Wszystko wskazuje na to, że kluczowe miesiące to maj i czerwiec 2025 roku. To wtedy Sejm będzie obradował nad kształtem ustawy budżetowej na drugą połowę roku oraz ewentualnymi zmianami w świadczeniach. Jeśli projekt przejdzie przez komisję i zostanie uchwalony, pierwsze wypłaty mogą ruszyć nawet w sierpniu lub wrześniu. Ale to oczywiście zależy od tempa prac legislacyjnych. Nie brakuje też pytań o to, kto będzie miał prawo do tych pieniędzy. Czy będą jakieś warunki? Czy trzeba będzie składać wnioski, czy wszystko pójdzie z automatu? W przypadku poprzednich dodatków, takich jak 13 stycznia 2014 roku, emerytura, ZUS wypłacał je bez konieczności składania wniosków. Eksperci przewidują, że podobnie może być i tym razem, co byłoby zdecydowanym ułatwieniem dla seniorów, zwłaszcza tych mających trudności z formalnościami. Warto jednak śledzić komunikaty, bo jeśli nowe świadczenie będzie miało charakter celowy lub jednorazowy, mogą pojawić się kryteria dochodowe. Wówczas osoby otrzymujące wysokie świadczenia mogą zostać pominięte. Ale jak już wspomniano wcześniej, rząd nie chce zniechęcać wyborców, więc bardziej prawdopodobny jest scenariusz ogólnodostępnej podwyżki. Nie możemy też zapominać o wpływie tych decyzji na sytuację ogólnokrajową. Dodatkowe środki dla seniorów to nie tylko wsparcie jednostki, ale także impuls dla lokalnych gospodarek. Seniorzy wydają swoje pieniądze głównie na potrzeby codzienne, leki, jedzenie, rachunki, wsparcie dla rodzin, co napędza działalność małych sklepów, aptek, usług lokalnych. Dlatego taka podwyżka może mieć pozytywny wpływ nie tylko na życie indywidualne, ale też na całą gospodarkę. Co więcej, jest jeszcze jeden ciekawy wątek. W kuluarach mówi się o możliwości wprowadzenia stałego mechanizmu letniej waloryzacji.
Oznaczałoby to, że w przyszłości emerytury byłyby podwyższane nie raz, lecz dwa razy do roku, w marcu i na przykład w sierpniu. Na razie to tylko pomysł, ale jego pojawienie się w rozmowach politycznych świadczy o tym, że temat świadczeń dla seniorów jest dziś absolutnym priorytetem. Czy dojdzie do jego realizacji? Tego nikt nie może jeszcze powiedzieć z całą pewnością, ale już sama dyskusja to dobry znak. W tym momencie warto przypomnieć, że seniorzy w Polsce od lat walczą o godne traktowanie. Przez dekady emerytury były niskie, a podwyżki rzadkie i symboliczne. Dopiero w ostatnich latach, dzięki większemu zainteresowaniu polityków losem osób starszych, zaczęło się to zmieniać. 13 stycznia 2014 roku emerytura były pierwszymi krokami, ale seniorzy wciąż oczekują więcej, nie luksusu, lecz podstawowego poczucia bezpieczeństwa. Dlatego ta zapowiedź dodatkowej podwyżki w 2025 roku ma tak duże znaczenie. To nie tylko pieniądze, to również sygnał, że głos starszych obywateli jest słyszany. I choć jeszcze nie wszystko jest przesądzone, warto być na bieżąco. Będę Cię o wszystkim informował tutaj, na kanale. Mickiewicz zawsze przekazuje sprawdzone i rzetelne wiadomości. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij i subskrybuj, żeby nie przegapić najnowszych informacji i pozostać o krok przed innymi. Seniorze, to może być Twój rok. Rok, w którym coś naprawdę się zmieni. Rok, w którym poczujesz, że Twoje życie może być spokojniejsze, bardziej przewidywalne, może nawet trochę radośniejsze. Bo choć nie możemy zmienić przeszłości, to mamy wpływ na to, co dzieje się teraz. A teraz dzieje się coś naprawdę ważnego i to właśnie dla Ciebie. Nie bez znaczenia pozostaje również fakt, że społeczeństwo polskie szybko się starzeje. Już teraz osoby powyżej 60 roku życia stanowią znaczną część populacji, a prognozy wskazują, że w ciągu najbliższych 10-15 lat seniorzy będą stanowić ponad 1/3 wszystkich obywateli. To oznacza, że polityka senioralna stanie się nie tylko kwestią społeczną, ale również ekonomiczną i strategiczną. Dbanie o sytuację emerytów to nie luksus, to konieczność systemowa. I właśnie w tym kontekście dodatkowa podwyżka w 2025 roku może być postrzegana jako krok we właściwym kierunku. Równocześnie trzeba mieć świadomość, że temat emerytur i świadczeń to obszar szczególnie wrażliwy na zmiany gospodarcze. Wystarczy kilka miesięcy wyższej inflacji, by realna wartość świadczeń znacząco spadła. Dlatego wielu ekspertów nawołuje, by nie ograniczać się do jednorazowych dodatków, ale by zreformować sposób waloryzowania emerytur, na przykład poprzez powiązanie ich ze średnią krajową płacą netto. To dałoby seniorom większą stabilność i przewidywalność, a jednocześnie odciążyło system, ponieważ roczne podwyżki byłyby automatyczne i transparentne. W kontekście tych wszystkich zmian nie możemy też zapomnieć o roli, jaką odgrywają organizacje seniorskie, uniwersytety trzeciego wieku, rady seniorów i inne instytucje społeczne.
To one bardzo często wywierają presję na polityków, pokazując realne potrzeby osób starszych. I to właśnie dzięki takim działaniom temat emerytur i godnego życia na starość nie znika z debaty publicznej. Twoja aktywność, tak, twoja. Jako widza, wyborcy, członka społeczności, ma znaczenie. To właśnie dlatego warto być na bieżąco i reagować, kiedy nadarza się okazja. Jeśli chcesz wiedzieć, jak rozwinie się sytuacja z nową podwyżką emerytur w 2025 roku, śledź kanał Mickiewicza. Tu znajdziesz nie tylko fakty, ale też ich kontekst i to, co dla ciebie najważniejsze, jak to wszystko wpłynie na twoją emeryturę.